Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ksiądz arcybiskup Andrzej Karasiński. Jesteśmy teraz przed szkołą, do której przeszedłem po kilku latach nauki w szkole muzycznej, o której wcześniej mówiłem. Kochani, to właśnie tutaj spotkałem człowieka, który mianował się moim przyjacielem. Siedzieliśmy razem w ławce na lekcjach, a później przez niego musiałem odejść z Niepokalanowa, z niższego seminarium. To tu właśnie, w tej nieszczęsnej szkole, w której niestety nie było mi pisane dobro, przeżywałem bardzo wiele przykrości, ponieważ wiedzieli ludzie, że przyszedłem ze szkoły podstawowej muzycznej i zamiast przyjąć mnie z otwartymi rękoma, nie dość, że nie przyjęli mnie z otwartymi rękoma, to jeszcze przydawali mi cierpienia. Ale to nie tylko oni, bo również i nauczyciele. Między innymi pani Zawisza, która nie wiem z jakiego powodu była dla mnie bardzo niedobra. Mówię tutaj o osobie, która była wychowawczynią klasy, do której mnie przydzielono. To tutaj właśnie zaczęła się znajomość z obecnym biskupem Piotrem Kleszczem, który nie widzi w sobie nic złego w tym, co uczynił, ale teraz zobaczy to cały świat. Niestety, Piotrze, myślałem, że jesteśmy przyjaciółmi, a ty okazałeś się w swoim postępowaniu jak Judasz.
Czekamy w ogóle na kartę.